Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani. Słowo dzisiejsze to Marek, drugi rozdział, wiersze 18, 22 na początku nowego tygodnia. To, co wybrałem do porównania w Biblii tysiąclecia brzmi: nowa łata obrywa stare ubrania, a w Biblii Pierwszego Kościoła to nowe, uzupełnione odrywa. No i to mi się skojarzyło z takimi, wiecie, no to ciężko w ogóle nam sobie to było wyobrazić, to, to porównanie Jezusa z tą nową, starą łatą i tak dalej, i tak dalej. Ale to, to, to ten przekład Biblii pierwszego kościoła, który mówi to uzupełnione miejsce, no już jest bardzo, bardzo takie sugestywne. Znaczy wyobraziłem sobie, że różne rzeczy można uzupełniać, dziurę w płocie łatać. Uzupełniać jakieś ubytki w ścianach, uzupełniać jakieś właśnie ubytki w ubraniach i tak dalej i tak dalej, ale to nigdy nie będzie miało trwałej, trwałego efektu. To jest tak, jak niektórzy mówią, że lepiej jest budować niż remontować, lepiej czasami coś zburzyć i postawić na nowo, niż męczyć się z remontem i tak samo jest właśnie kochani w życiu duchowym, dokładnie o to chodzi z tą łatą, że Czasami nie warto, to znaczy, lepiej zrobić ten generalny remont niż robić prowizorkę i łudzić się, że to łatanie zadziała. No nie zadziała. I nie ma co tu po prostu płakać nad tym, tylko czasami trzeba podjąć męską decyzję i zbudować coś na nowo. Niech to słowo sprawi, że będziemy mieli zawsze odwagę odpowiedzieć na takie zaproszenie ze strony Pana Boga, kiedy On pokazuje nam, że nie ma sensu łatanie. Lepiej zbudować coś na nowo. Niech nam nigdy tej odwagi nie zabraknie. I niech nas szczerzej błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem do jutra.